Myslenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Takiego koncertu Dobczyce długo nie zapomną. To było absolutnie historyczne wydarzenie. Ponad dwustu artystów, balet, chór, kapela i orkiestra, tysiące wirujących barw, znakomite aranżacje muzyczne i choreografie dopracowane do perfekcji. Tak, właśnie taki był koncert Zespołu Pieśni i Tańca Dobczyce oraz Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk imienia Stanisława Hadyny, który w muzyczno-taneczną podróż po przekroju polskiej kultury i tradycji zabrał widzów w niedzielę szesnastego lutego w Regionalnym Centrum Oświatowo-Sportowym imienia burmistrza Marcina Pawlaka. Koncert podzielony został na dwie części. W pierwszej zaprezentowali się artyści Zespołu Pieśni i Tańca Dobczyce w towarzystwie kapeli pod kierownictwem Pauliny Karp.
Rzeszowskie chłopaki jak parowe młyny, rzeszowskie chłopaki jak parowe młyny, latają od jednej do drugiej dziewczyny, latają od jednej do drugiej dziewczyny.
Występ rodzimego zespołu był dla widzów kolejnym świadectwem na to, że jego działalność jest arcyważną folklorystyczną wizytówką dla całej gminy.
Ogromna duma nas, bo obie jesteśmy mamami dzieci, które tańczą w zespole pieśni tańca Dobczyce. No i mają się od kogo uczyć, mają się na kim wzorować i na pewno nam wszystkim zapadnie ten koncert na długo w pamięci.
Stroje, jeszcze raz stroje, przepiękne stroje i dzieci tyle włożyły wysiłku. Pięknie, pięknie tańczyli.
Bo my mamy ten zespół dobry i myślę, że, że zastąpi kiedyś Śląsk.
Druga część programu była oczywiście częścią, gdzie zaprezentował się widzom Zespół Pieśni i Tańca Śląsk imienia Stanisława Hadyny. Powiedzieć, że był to tylko koncert, to tak jakby nie powiedzieć nic. Ponad studwudziestoosobowy skład wraz z orkiestrą pod batutą Krzysztofa Dziewięckiego zaserwował dobczyckiej publiczności prawdziwe spektrum tego, co w polskim folklorze najpiękniejsze.
Dzisiaj ni- niestety nie mieliśmy okazji zaprezentowania całego naszego programu dwuczęściowego, ale to było większość y, utworów, które zespół prezentuje w takim programie. Zaczęliśmy od y, Śląska, naszego Rozbarku, z którego się wywodzimy. Mm, Następnie była Opolszczyzna, mm, później była Pszczyna, Beskid Śląski, em, troszkę Cieszyna, y, Podhale, Łowicz i Kraków.
Bogaty, dynamiczny, rozbudowany repertuar zespołu Pieśni i Tańca Śląsk sprawił, że ponadgodzinny pokaz minął jakby w minutę, a chciało się tego więcej i więcej, czerpiąc prawdziwą przyjemność z oglądania każdej sekundy. Dla takiego talentu i profesjonalizmu trudno było nie kryć zachwytu.
Całość była niepowtarzalna i naprawdę warta przeżycia.
To była prawdziwa uczta dla oczu, dla uszu, y, dla wszystkich zmysłów. Coś wspaniałego. Y, Wszyscy są pod takim wrażeniem. Ja miałam ciarki od pierwszej do ostatniej y, piosenki.
Kolory, no po prostu ogólnie wspaniałe doznania.
No to był niesamowity koncert właśnie, jeżeli chodzi o publiczność. Rzadko się zdarza tak y, przyjmowany zespół z tak wielkim sercem i zaangażowaniem. To było niesamowite, tym bardziej, że na widowni był również zespół pieśni tańca Dobczyce, który też również dopingował nas y, w trakcie koncertu. To jest odczuwalne momentalnie, na, na scenie się to wyczuwa, lepiej się tańczy, lepiej się śpiewa, jeżeli czujemy ten przepływ energii między publicznością a nami.
To jest nasza perełka, nasza perełka, o którą musimy dbać wszyscy. I cieszę się bardzo, że mogliśmy z nimi wystąpić, bo dla nas to coś wielkiego, bo rozpoczynamy jubileusz dwudziestolecia istnienia naszego zespołu takim właśnie koncertem, z zespołem naszym państwowym, naszym, naszą perełką. Tylko się cieszyć.
Koncertowe emocje związane z zespołem pieśni i tańca Dobczyce udzieliły się oczywiście nie tylko widowni, ale i samym tancerzom.
Tak, trochę się stresowaliśmy, bo właśnie jak wiedzieliśmy, że to jest taki profesjonalny zespół, a my jednak jesteśmy młodsi, jednak jesteśmy zespołem amatorskim, ale chcieliśmy się jak najlepiej pokazać i przede wszystkim dobrze się bawić i żeby publiczność się zna- razem z nami dobrze bawiła i mam nadzieję, że to się udało.
To jest bardzo fajne wydarzenie i myślę, że jesteśmy wszyscy dumni z siebie.
Tak, tak.
Mogę już dzisiaj powiedzieć, co prawda mamy drugi miesiąc tego roku, ale jest to wydarzenie kulturalne dwa tysiące dwudziestego roku w Dobczycach bez wątpienia. A chyba że jeszcze raz przyjedziecie.
Nasza współpraca ze Śląskiem się nie kończy, tylko dopiero się rozpoczyna. Co będzie dalej, zobaczymy. Na pewno wspólne warsztaty, na pewno skorzystamy z ich gościnności i zawitamy jeszcze nie raz do Koszęcina.
Zadowoleni byli artyści, zadowolona publiczność, zadowoleni organizatorzy i wszyscy ci, którzy przyczynili się do tego, aby ten koncert się odbył. To chyba najlepszy dowód na to, że ten koncert był koncertem godnym długiego zapamiętania. A przypomni się on nieraz, zapewne dzięki zespołowi pieśni i tańca Dobczyce, który już teraz przygotowuje się do oficjalnych obchodów jubileuszu dwudziestolecia swojej działalności.
To jest dopiero początek. W październiku, szesnastego i siedemnastego października wielka gala dwudziestolecia naszego zespołu. Już dziś zapraszam, bo to będzie naprawdę niesamowite wydarzenie.
Organizatorami koncertu Zespołu Pieśni i Tańca Dobczyce oraz Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk byli Stowarzyszenie Wspierania Kultury Harstek, Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Dobczycach oraz Zespół Pieśni i Tańca Dobczyce.
Zespołowi Dobczyce gratuluję tak wspaniałego jubileuszu. Życzę Wam samych wspaniałych chwil, niesamowitych momentów w zespole, zdobywania jak najwięcej nagród i pamiętajcie, że członkowie zespołu Śląsk zaczynali, niektórzy oczywiście, zaczynali również w zespołach amatorskich.
Chcecie, nie chcecie, nie chcecie znać. Chodź do mnie, chodź do mnie, rączkę mi dać, prawej mi dać, lewej mi dać i już się na mnie nie gniewać. Prawej mi dać, lewej mi dać i już się na mnie nie gniewać.